Dzień dobry. Oprócz wiosennego cięcia hortensji jest szereg bardzo ważnych zabiegów pielęgnacyjnych tych roślin, by te, jak nadejdzie lato, cieszyły nas obfitym, przepięknym po prostu kwitnieniem. Jakie zabiegi warto wykonać? Pierwszym zabiegiem oczywiście jest cięcie i teraz szybko przeanalizujmy każdą hortensję, w jaki sposób ją przyciąć. Na początek przygotujmy sobie narzędzie. Sekator powinien być czysty i dobrze naostrzony, żeby nie powstawały nam poszarpania tkanek, kory, gdy wykonujemy cięcie. Hortensje osadzone w formie żywopłotu w pierwszym i drugim roku po posadzeniu warto ścinać nisko, żeby te zaczęły się rozkrzewiać i zagęszczać. Nawet takie cięcie, niskie cięcie, możemy wykonać w trzecim roku po posadzeniu, bo to tak naprawdę zależy od tego, jak te rośliny rosną, czy się rozkrzewiają. Chcemy, żeby były jak najgęstsze od dołu, czyli ścinamy około 20 do 30 cm od ziemi. Natomiast hortensje posadzone na rabatach bylinowych w formie takiej naturalistycznej przycinamy oczywiście w taki sposób, żeby jedne nie zasłaniały drugich, czyli im bliżej krawędzi rabaty, tym ścinamy niżej i kierując się w głąb rabaty, ścinamy je coraz wyżej. Na początku zajmiemy się hortensją dębolistną. Przede wszystkim wykonujemy cięcia sanitarne, czyli wycinamy wszystkie suche, przemarznięte, uszkodzone pędy. Dodatkowo warto pozbyć się ze środka krzewu gałęzi, które się krzyżują, ocierają o siebie, no bo jak się ocierają, to powstają ranki i to też może być ogniskiem zapalnym różnych chorób. Oczywiście jeszcze możemy wyciąć gałązki, które za bardzo pokładają się na ziemi, czy przysłaniają sąsiednie rośliny. Miejscami też możemy pokusić się o takie cięcie, które spowoduje rozkrzewienie rośliny, żeby się po prostu zagęściła. Hortensja dębolistna bardzo wolno rośnie, dlatego jej generalnie nie tniemy. Jak widzimy, ten okaz nie wymaga mocniejszego cięcia, korekcji pokroju. Wycinamy tylko suche gałązki, połamane, uszkodzone. No i oczywiście kwiatostany, które jeszcze wiszą na roślinie tuż nad pierwszą parą liści. Możemy też się pokusić o wycięcie, skrócenie kilku starszych pędów. Dzięki temu roślinę zmusimy do tego, żeby się rozkrzewiała, wytwarzała więcej nowych przyrostów i ta zacznie się dzięki temu odmładzać. Takie cięcie warto wykonywać delikatnie, właśnie skracać po kawałku. Gdy utniemy fragment, odejść kilka metrów od rośliny, obejrzeć ją z różnych stron, jeżeli jest taka możliwość, i sobie wyobrazić, jak takie cięcie wpłynie na roślinę, w którym miejscu pod cięciem zacznie się rozkrzewiać. To jest na tyle specyficzna hortensja, że czasami ciężko jest określić, czy pęd jest żywy, czy wysuszony. Czy już takie starsze, niewycinane od kilku lat, to ewidentnie rzucą nam się w oczy, bo tracą praktycznie kolor. Więc jeżeli mamy problem z określeniem, czy dana gałązka żyje, to po prostu poczekajmy jeszcze chwilę z cięciem na moment, kiedy zaczną pojawiać się liście. Nie wiem, czy to widać w kamerze, ale za tą hortensją jest hortensja ogrodowa, która jest przysłonięta, więc możemy się pokusić o to, żeby tę skrócić, żeby ta była odsłonięta. I w tym przypadku odejdę kilka kroków, popatrzę z różnych kątów, czy jak ją skrócę w tym miejscu, to czy roślina nie straci na wyglądzie. Nie, ewidentnie tniemy. Ech.
Od razu lepiej. Tę gałązkę również skrócimy. I to jest cięcie korygujące pokrój rośliny. I tutaj jeszcze jest taka spora gałąź, która wrasta się w hortensję ogrodową, więc ją skrócę. Skrócę w taki sposób, że ją po prostu przytnę przy samej ziemi, ale już nie tym sekatorem. Hortensje pnące przycinamy w analogiczny sposób, tak jak poprzednie hortensje, czyli wykonujemy cięcia sanitarne, wycinamy kwiatostany, które jeszcze wiszą na roślinie. Jeżeli nam coś pokrojowo nie odpowiada, jakaś gałązka za bardzo odstaje, możemy się pokusić o jej skrócenie tuż przy głównym pniu. Wtedy pobudzimy roślinę do tego, żeby ta pięła się do góry i wytwarzała więcej pędów, więcej rozgałęzień w swoich wyższych partiach. Hortensja ogrodowa, przypominam, kwitnie na pędach zeszłorocznych, na tych, które wytworzyła w zeszłym roku, więc ich nie przycinamy. Ewentualnie ścinamy kwiatostany, które jeszcze wiszą na roślinie, tuż nad pierwszymi pąkami. Wycinamy również suche pędy, na których nie widać liści i wycinamy je tuż przy ziemi. Ta chyba trochę przemarzła, no ale zobaczymy. Poczekamy, zobaczymy. Można oczyścić też suchych liści, które wiszą na roślinie. W jaki sposób przyciąć hortensję Annabelle? Jest to hortensja, która wytwarza kwiaty na pędach, które wytworzy w tym roku. Dlatego ścinamy ją nisko. Ścinamy ją nad drugim, trzecim pąkiem od ziemi. I oczywiście wycinamy tuż przy ziemi wszystkie suche pędy. Skubana lubi rozrastać się na boki, wytwarzać pędy, które wyrastają spod ziemi i je śmiało możemy teraz, o tej porze roku wykopać w taki sposób, żeby gałązka miała te przynajmniej 5 cm z korzonkami. To trzeba będzie przyciąć, żeby dać jej przestrzeń do wzrostu i żeby też miała lepszą cyrkulację powietrza. Im krócej ją zetniemy, tym roślina zacznie wytwarzać więcej odrostów, no a te będą zakończone kwiatostanami. Więc energia, jaką ma roślina, żeby wytwarzać kwiatostany, będzie podzielona na wszystkie pędy, przez co te kwiatostany mogą być drobne. Takie drobne, liche gałązki wycinam. Takie cięcie spowoduje, że hortensja będzie miała mniej odrostów, a to przełoży się na to, że będzie kwiatostanów mniej, ale te kwiatostany powinny być znacznie większe. Zaczniemy od odmian karłowych. To jest, jak dobrze pamiętam, odmiana Bobo i była sadzona rok temu. Roślina ta wytwarza dosyć cienkie pędy, na których, jak widzimy, na końcach wytwarza kwiatostany, więc chcemy, żeby też nam się roślina rozkrzewiała. Na pewno wycinamy wszystkie cienkie pędy najkrócej, jak się tylko da. Możemy też je przyciąć tuż przy ziemi. Chcemy, żeby też się rozgałęziały. Jeżeli przycięłabym ją wyżej, to zaczęłaby się rozgałęziać z tych miejsc. I ponieważ gałązka jest zdrewniała i jest cienka, to również będzie wytwarzała cienkie odrosty i kwiatostany na nich wytworzone będą małe. Dlatego decyduję się na to, żeby gałązkę skrócić niżej, żeby wytwarzała mniej odrostów, ale żeby te odrosty były grubsze.
Zaraz Wam pokażę z bliska. Więc w takim przypadku lepiej ściąć krócej, żeby miała mniej odrostów, ale żeby te odrosty były grubsze, bo to da nam piękne kwiaty. Ponieważ ta hortensja jest w środku rabaty, to nie chcę za bardzo schodzić z jej wysokości. Widzimy, że też rośnie tutaj kilka dobrych lat. Ścinam te najcieńsze gałązki. Tu mamy dębolistną, więc tą tnę mniej więcej na taką samą wysokość, troszeczkę może nawet wyżej. Tu mamy jakąś krzyżującą się, więc ją ciach. Nie boję się cięcia, ponieważ tak kwiatostany wytwarza na pędach, które wytworzy w tym roku. Jak mamy takie rozgałęzienie, taką fałkę, to ścinać na górze czy niżej? To zależy. W takim przypadku, gdzie mamy dosyć cienkie gałązki, jest rozgałęzienie. Czy przycinać tuż nad rozgałęzieniem, nad pąkami, czy to ściąć? Ja wychodzę z takiego założenia, że lepiej ściąć krócej, żeby roślina niżej zaczęła się rozkrzewiać, wytwarzać grubsze pędy, niż żeby wytwarzała rozgałęzienia na takich cieniutkich gałązkach. Ponieważ kolejne rozgałęzienia z tak cieniutkich gałązek będą jeszcze cieńsze niż to, co mamy tutaj. Dlatego skracam niżej. O. Jeżeli są gałązki, na których znajduje się dużo cieniutkich rozgałęzień, to najlepiej je wyciąć, bo pamiętajmy o tym, że cięciem stymulujemy roślinę do rozkrzewiania się, do zagęszczania i wytwarzania nowych przyrostów. Ucięte gałązki oczywiście możemy pociąć na sadzonki i je spróbować ukorzenić. Tutaj mamy troszeczkę trudniejszy przypadek, bo ta hortensja w poprzednich latach była delikatnie cięta, więc nie jest mocno rozkrzewiona. Też pędy się zaczęły wrastać, zarastać. O, ile suchych! Więc roślinę chcemy odmłodzić. I ja do odmładzania roślin, krzewów podchodzę w taki sposób, że lubię sobie to rozłożyć na dwa sezony. I w tym roku wycinam tylko kilka grubszych pędów. Wytnę ten, bo też nie chcę schodzić z wysokości tej rośliny. Wytnę ten, ale nie tuż przy tym głównym pniu, tylko mniej więcej zaraz sobie tutaj zobaczę. Tu, nie, troszeczkę niżej. O, na tej wysokości, bo czuję, że tu są pąki, więc się będzie rozgałęziała. I dopiero w następnych latach, jak zacznie się rozgałęziać w tym roku, wytnę kolejne. Załóżmy to, bo to tutaj jest też sporo suchych gałązek. Zostawiam po kilka pąków na gałązce, żeby się tutaj budowały, żeby w tym roku też były ozdobne. No ale przede wszystkim mi zależy na tym, żeby ta roślina zaczęła tutaj niżej wytwarzać gałęzie. Więc to za chwilę wytnę. Odejdę kilka kroków i zdecyduję, czy jeszcze bardziej skrócić. Tu jest sporo cienkich gałązek, więc je przytnę. To w ogóle zredukuję. Okazuje się, że jest tutaj sporo suchych gałązek, więc jednak zdecyduję się na to, że oprócz przycięcia tej gałązki to jeszcze przytnę jedną i tutaj od środka zacznie się rozkrzewiać. To by się przydało wyciąć, bo no słabo to wygląda, ale zostawmy na razie na ten rok. Przytniemy Na tej wysokości, może na tej. Zobaczymy, jak tutaj się będzie rozkrzewiała po tegorocznym cięciu. Aż się prosi, żeby ciachnąć gdzieś w tym miejscu, to również skrócić, ale odsłonimy tamtą część ogrodu, a nie chcemy tak schodzić za bardzo z wysokości. Mogłabym ją jeszcze bardziej skrócić, tę gałązkę, to skrócić na taką wysokość, ale tak jak mówiłam, nie schodzimy z wysokości. Hortensje przycięte, to teraz pora na bardzo ważne zabiegi pielęgnacyjne. Na początek sprawdzamy pH podłoża. Takie urządzenie do niczego się nie nadaje, dlatego używamy do tego specjalnych odczynników. Pobieramy próbkę gleby, wsypujemy tutaj w pojemniczek i zalewamy płynem. Czekamy chwilę i na skali widzimy, jaki mamy odczyn gleby. Jeżeli się okaże, że glebę musimy zakwasić, to warto połączyć ten zabieg wraz z nawożeniem, czyli sięgnąć po specjalne nawozy dla hortensji, które zakwaszają glebę. To, w jakiej glebie rosną hortensje, jest bardzo istotne dla ich wzrostu i zdrowia. Gleby nie powinny być ciężkie, gliniaste i takie, w których długo stoi woda. Powinny być natomiast przepuszczalne i bardzo bogate w materię organiczną. Dlatego w ich nawożeniu warto sięgać po kompost, obornik oczywiście nieświeży i kwasy humusowe. Kwasy humusowe poprawiają strukturę gleby i powodują, że pojemność wodna gleby jest znacznie lepsza, ale też minerały, którymi później rośliny nawozimy, są lepiej przyswajane przez rośliny. Zanim sięgniemy po jakikolwiek nawóz, warto sięgnąć po takie pazurki czy grabki i wzruszyć ziemię wokół tych roślin tak na 2-3 cm. A następnie sięgamy po nawóz. Do nawożenia mineralnego możemy sięgać po nawozy płynne lub granulowane. Nawozy płynne zwykle stosujemy mniej więcej co 2 tygodnie, natomiast granulowane co 2-3 miesiące. To wszystko jest podane na opakowaniu, dlatego czytajmy, co tam jest napisane. W pierwszych fazach wzrostu hortensji, tak mniej więcej do połowy lipca, do końca lipca, warto sięgać po nawozy bogatsze w azot, żeby te wytwarzały dużo pędów, dużo liści i żeby te liście też były duże, bo liście dla roślin są takimi panelami słonecznymi. Natomiast mniej więcej pod koniec lipca, na początku sierpnia sięgamy po nawozy dla roślin kwitnących, najlepiej po nawozy skomponowane dla hortensji. I sięgamy też po nawozy jesienne. Gdy sypiemy nawóz granulowany, to warto go wymieszać z podłożem. I jak już mamy zastosowaną pierwszą dawkę wczesnowiosenną, którą wykonujemy mniej więcej pod koniec marca, na początku kwietnia, to następnie bardzo istotne jest to, żeby glebę wyściółkować warstwą około 5-6 cm, żeby gleba szybko nie przesychała, żeby zachować wokół roślin jak najwięcej wilgoci. Jak sama ich nazwa łacińska, co oznacza naczynie z wodą, wskazuje nam na to, że te rośliny potrzebują bardzo dużo wilgoci, zwłaszcza okazy, które są posadzone na pełnym słońcu. Wczesną wiosną lepiej sięgać po nawozy granulowane, ponieważ są długo działające i powoli się rozpuszczają, więc nie ma dla roślin takiego szoku, że nagle dostają powera w postaci mikro i makroelementów, nadmiaru Mikro i makroelementów, wtedy rośliny też nie są tak mocno pobudzone do wzrostu. Na nawozy płynne teraz jeszcze jest za wcześnie. To tak naprawdę zależy od pogody, ale generalnie nawozy płynne zaczynamy stosować mniej więcej pod koniec kwietnia. Więc póki co z początkiem kwietnia, pod koniec marca stosujemy nawozy granulowane. Jak sypniemy nawóz, wyściółkujemy, to możemy podlać, żeby ten nawóz już zaczął się rozpuszczać, nawet jeżeli ziemia jest mokra. Dostarczanie hortensji materii organicznej jest naprawdę kluczowe w ich uprawie. Zanim będą wysypane tutaj nawozy i wysypana ściółka, to trzeba się zabrać za oczyszczanie rabat bylinowych. A o tym wspomnę w następnym filmie, a tymczasem polecam Wam ten film, na pewno się przyda. A tymczasem przyjemnej i owocnej pracy w ogrodzie. Do następnego. Pozdrawiam.